Z tych wstępnych, no nawet nazwijmy je takich technicznych informacji, można wywieść rozmowę o pojęciach kluczowych dla epoki. Każda epoka ma swoje idee, które opisuje właśnie takimi pojęciami. Myślę, że dobrze wybrzmiało, że tak naprawdę dla nas najważniejszym w kontekście również rozwoju literatury jest to, iż w epoce w starożytności, antyku, w antyku, starożytności klasycznej powstały te dwa filary kultur, kultury europejskiej, tak? Mitologia, czy mity i mitologia jako zbiór mitów i e, Biblia. I najważniejsze, żeby teraz zrozumieć, że z tych dwóch tekstów e, przywołanych jakby wychodzą, można nawet to sobie tak wyobrazić, spacerują dalej e, przez wieki po e, tekstach kultury archetypy. To będzie dla nas pierwsze pojęcie, ale też musimy rozumieć, że te archetypy, do których za chwilkę, one mogą mieć swoje odsłony z różnej perspektywy. To tak jakby na tym spacerze do tych archetypów ktoś podchodził, można go wziąć za rękę, ale można się też odwrócić, można odejść, można kogoś jeszcze zaprosić więcej, dowołać, że tak powiem, do tego archetypu. Zatem on może ulegać jakimś transformacjom. Cóż to ten archetyp? Archetyp to po prostu pierwowzór. Czyli to będzie taki no, najdawniejszy wzorzec utrwalony w ludzkiej psychice, określający konkretne zachowanie, jakieś przeżycie, jakieś wyobrażenie o świecie, coś, co już wiem z tego momentu zastanego, w którym ja funkcjonuję, tak, w czasie konkretnym, jakimś historycznym, fizycznym. W literaturze to może być po prostu jakaś postać, czyli pierwowzór postaci, tak? Pierwowzór jakiegoś motywu, to może być przedmiotu, to może być pierwowzór uczucia, więc moglibyśmy mówić o matce, moglibyśmy mówić o miłości, tak? O zdradzie, o zazdrości, o relacjach człowiek-Bóg. I tu na przykład, gdyby wziąć dla mm, Prometeusza, to od razu archetypem, bez względu co by o nim dalej nie powiedzieć w jakichś konotacjach, to przede wszystkim myślimy takimi właśnie archetypicznymi skrótami, powiem, ale one nam bardzo ułatwią potem poszerzanie tego horyzontu humanistycznego. Czyli Prometeusz to będzie dobroczyńca ludzkości, tak? By wziąć na przykład z Biblii Kaina, to będzie ten, który pierwszy zabił brata, zatem bratobójca, tak? I już nie roztrząsamy w tym pierwszym momencie, jakie były jego powódki, pobudki, co się dalej z nim zadziało, tylko robimy sobie takie, takie zajawki w głowie i zapamiętujemy ten archetyp z takim konkretnym jakby punktem wyjścia, który znaczeniowo do niego przynależy. Jeżeli weźmiemy Judasza, to od razu nam się powinno uruchomić tutaj określenie zdrajca. Także myślę, że to jest dla nas no, istotne, żeby rozumieć ten archetyp jako pierwowzór. Coś w tych tekstach pojawiło się po raz pierwszy i to, co jest potem konotowane w innych, późniejszych tekstach, jest odwołaniem do tych, które pojawiły się, do tych postaci, do tych motywów, do tych przedmiotów, tak, uczuć, zjawisk, które pojawiły się w mitach czy w Biblii. Włączyłam do pojęć również pojęcie kalokagatia, ponieważ w epoce przecież żyją konkretni ludzie. I ci konkretni ludzie z jednej strony, tak, tworzą teksty kultury, ale przecież obok tych, którzy są artystami, żyją ci w tej przestrzeni, gdzie zadziewa się po prostu normalne życie. No ale normalne, nienormalne. Cóż to znaczy? Ta kalokagatia dla starożytnego to będzie taki wzorzec wewnętrznego rozwoju, wzorzec zachowania, który skupia się na łączeniu dwóch takich cech. Piękny i dobry. Czyli będzie to połączenie człowieku, tak? Połączenie piękna duchowego, cielesnego, taka doskonałość jednocześnie moralna i fizyczna. Czyli człowiek starożytny stara się dbać, dziś pewnie nazwalibyśmy to, że holistycznie, o swój rozwój, zarówno o ciało, zarówno o duszę, zarówno o intelekt. Choć też w starożytności ta dusza miała swoje miejsce przecież w rozumie. To było bardzo takie ze sobą spójne, ale tak to możemy tutaj ująć. Klasyczność to pojęcie, które wywodzimy od słowa classicus, co znaczy dokładnie wzorcowy, doskonały. I z tym pojęciem będziemy się spotykać jeszcze w renesansie czy w oświeceniu, a właściwie do dnia dzisiejszego, bo wszystko to, co jest zasadzone na wzorcu wywiedzionym z tradycji, będzie nazywane po prostu jako klasyczne. Z tym wzorcem, z doskonałością, wprost można by powiedzieć, łączy się kolejne pojęcie. Będzie to pojęcie ideału piękna w sztuce. Kanon piękna.
I ten kanon piękna wywiedziony jest z traktatu Polikleta i on się charakteryzuje konkretnymi cechami. Cóż to będzie? Będą to umiar i oszczędność środków wyrazu, doskonałe proporcje i to bym chyba właściwie nawet powinna postawić na pierwszym miejscu, ale i ład, harmonia, równowaga, symetria, rytmiczność. Czyli to wszystko, co jest uporządkowane, ma w kanonie swoje uprzywilejowane miejsce, zatem sztuka powinna te normy spełniać. I to jest właśnie kanon wedle Polikleta, ale tak naprawdę ogólnie nazywany ideałem piękna w sztuce. Artyści, tworząc swoje teksty, te zasady kanoniczne oczywiście przestrzegali, ale stosowali również zasadę mimezis. Mimezis to naśladowanie rzeczywistości. To odzwierciedlanie tego, co wokół człowieka, tak, nie wykluczało iluzji. Dlaczego? Ta iluzja pozwalała na tworzenie dzieł pięknych. W estetyce dla starożytnych było to właśnie bardzo istotne, ważne. Czyli można było pewne elementy, no nawet bym zaryzykowała słowo upiększyć, ale musiały one odpowiadać oczywiście temu wizerunkowi rzeczywistemu. Mimezis powinniśmy zapamiętać, ponieważ on będzie takim punktem wyjścia dla realizmu. Takiej techniki, takiego narzędzia przedstawiania, obrazowania rzeczywistości w powieści, która będzie właśnie wiernie tę rzeczywistość naśladować. Czyli y, wszyscy właściwie twórcy antyczni tę zasadę mimezis y, stosowali. Gdzie my ją możemy zaobserwować? Możemy ją zaobserwować właściwie we wszystkich przykładach sztuki. I dla takiego porządku, że tak powiem, myśli, możemy sobie tutaj kilka takich tekstów, takich utworów, takich przykładów przywołać. Zatem dyskobol Myrona, atleta rzucający dyskiem, o wzorcowych proporcjach, o harmonii, o wizerunku ciała, bardzo wiernie oddającym właśnie ciało atlety. Przepiękna Wenus z Milo, czy Nike z Samotraki. I teraz może dziwnie to zabrzmi, ale możemy ją zapamiętać, dlatego że po prostu do, nie, dzisiaj my ją obserwujemy jako rzeźbę bez głowy, tak? Ale proporcje oczywiście no, mogą nam się tutaj ładnie uaktywnić. Grupa Laokoona. Z kolei jeżeli chodzi o architekturę, gdzie też te porządki z kanonu piękna zasadzające się właśnie na porządkach architektonicznych są widoczne, to takie przede wszystkim przykłady jak Partenon w Atenach. To jest oczywiście świątynia, której proporcje, rozwiązania techniczne, ozdoby stały się wzorem dla innych budowli. Koloseum w Rzymie i tutaj się przeniesiemy do amfiteatru Flawiuszów, tak? Czy też rzymskie akwedukty, czy łuki triumfalne. W tych to tekstach, w tych to przykładach architektury też mamy do czynienia właśnie z tym wzorcem klasycznym, który będzie miał swoje kontynuacje w późniejszych epokach.